Dzień dobry. Witam was wszystkich serdecznie w następnym filmie na kanale K K Mehink. Następny przepis. To mnie w sumie na razie nie dotyczy. I ok- okazało się, że zapomniałem o ulepszeniu konewki. Przypomniało mi się to już po nagraniu, ale mimo wszystko poszedłem Mimo wszystko poszedłem ją odstawić. Mimo wszystko poszedłem <clears throat> po prostu ją ulepszyć. U, Gunter przyszedł. Och, dzień dobry, panie K K Mehink. Mam nadzieję, że to nie jest za wcześnie. Nie, nie jest. Cóż, chciałem tylko wpaść i osobiście podziękować za wszystkie wspaniałe artefakty i, i minerały, które odkryłeś. Zrobiłeś zbyt dużo na jedną osobę. Właśnie otrzymałem list z Biura Regionalnego Sekretarza Zabytków. Zostaliśmy uhonorowani upragnioną złotą łopatą za nasz znaczący wkład w tę dziedzinę. I to wszystko jest dzięki tobie. Cóż, powinienem pozwolić ci wrócić do pracy. Och, prawie zapomniałem. Mam prezent dla ciebie. To jest stary klucz, który leżał w muzeum przez ponad sto lat. Jest trochę zardzewiały, ale jest piękny, ładny. Dostałeś Rusty klucz. Został on dodany do twojego ekwipunku. Już przyszedł Guntera miałem, z tego co widziałem, pięćdziesiąt siedem. A i tutaj Robin wysyła nam quest. Chcę hardwooda trochę. <clears throat> A i jak widać, zubożałem mocno. dwadzieścia tysięcy kosztuje. Przyszedł Gunter, a miałem, miałem pięćdziesiąt siedem, a nie... Czy ja to w ogóle zaniosłem? Z tego co pamiętam, to miałem pięćdziesiąt siedem, a nie... A nie ten... A nie sześćdziesiąt. Nie wiem, być może coś pominąłem.
Albo po prostu wystarczyło. Dziś znowu będzie trzeba pójść do handlarza. I już w bardzo szybkim tempie to wszystko zbliża się do końca roku. To już jest w bardzo szybkim tempie. Nie ma. Już tylko tydzień pozostał praktycznie w grze do końca roku. Ilościowo filmów dwa. Poza tym oczywiście. Ciekawe, czy cokolwiek mogę... Nie wiem, jak, jak się z tego korzysta. Tego naprawdę nie wiem, które rzeczy można dawać, ale to kiedyś sobie sprawdzę. Czyli znowu mam trzy barsy irydionu. Wystarczy mi znowu tylko chyba osiem orsów i będę miał kilof. Ale to już na wiosnę się tym zajmę. Chciałem konewkę tylko do początku wiosny. Dobra, co my mamy? Speedgrow. Tego już nie potrzebuję akurat. Akurat pumpkin, pumpkin kupię, bo przynajmniej dam dla Caroline, bo miała taki quest.
A od jutra nowe prezenty będzie można dawać. To idę teraz dać od razu. Nie, ja nie będę łowił ryb. Ciekawe, co Pierre ma do zaoferowania. Hmm, czy to nie jest przypadkiem potrzebne do jednego składnika? No, mogę mieć w sumie. Tylko tu nie mogę wejść chyba. No, dokładnie. Także cięcie i widzimy się wtedy, kiedy wyjdzie. Widzimy się ponownie. Jak widać wyszła. Och, Delia. Jest dobra. Abigail będzie bardzo szczęśliwa, kiedy ona to zobaczy. Dziękuję, Kakamehink. Dzisiaj idę się zrelaksować i pomyśleć pozytywnie. Czy kiedykolwiek masz dzień wolny? Tak mam. A teraz mi zablokowała przejście. To postaram się teraz znowu pójść dać tego squida. A, czyli jednak to dawałem. No, muzeum też jakiś tam konkurs wygrał. No, dobra robota z tym imitem. I to do tego daję chyba klucz, chyba do tego.
Jest dziś rybak. Hej, zrobiłeś to. Nieźle. Nieźle na to wszystko. Jestem. Zima jest dobrym czasem na przerwę od łowienia ryb. Czy to nieprawda? Jeżeli kupisz wysokiej jakości wędkę, będziesz mógł nakładać przynętę i... No i nie, nieważne. Nie chce mi się tego czytać teraz. A ma on już? Nie, nie ma. Jeszcze Iridium wędki nie ma. Chyba to będzie dopiero od drugiego roku. A tu jest to i tu jest to. A tu dziesięć hardwooda. A to będę musiał zrobić jeszcze przed końcem zimy na pewno. Moja siostra i ja czasami się kłócimy. Ale bardzo brakuje mi jej, kiedy ona idzie. Myślę, że ona będzie bardzo fajną, młodą któregoś dnia. Nie mów jej to, co przed chwilą powiedziałam. Więc jest coś, o czym chciałbyś porozmawiać? Niekoniecznie. Ten wiatr to jest przyjemny akurat. A kamień mało przydatny akurat. Kamienia mamy pod dostatkiem póki co. Ostatniego dnia zimy albo przedostatniego zbadamy, co to jest za klucz. Dobra, czas do łóżka. Idziemy spać. No trochę zarabiamy, ale i tak mamy stratę dość sporą. Po prostu mamy. I właśnie, iridiumowa konewka jest gotowa. Jutro będzie śnieg padać.
To sprzedajemy w takim razie. A teraz od kurnika zacznę. Pomiędzy tym a następnym filmem najprawdopodobniej stworzę jeszcze jedną skrzynię. Trochę przemebluję całe wyposażenie, bo już po prostu się nie mieszczę. Pójdę poszukać tej figury, bo jej jeszcze nie znalazłem nigdy. Ale to pójdę poszukać. Nie wiem, czy coś mam dziś do zrobienia? Chyba nie. To mogę w sumie poszukać dzisiaj. A nie, mam do odebrania tą konewkę. Pod koniec zimy tutaj zebrałem dwa. A nie, tutaj one zniknęły? Kurczę, zniknęły. Teraz już mamy na tyle czasu, przez to, że nie mam nic do roboty, że mogę muzyki nawet do końca puszczać. Już aż do końca zimy. Tym bardziej, że są chyba najbardziej, raczej na pewno najbardziej spokojne zimowe. Nacieszmy się tą zimą, bo już niedługo jej nie będzie.
I mamy to. Ładnie wygląda. Jest bardzo, bardzo, bardzo znakomicie. Nie sądziłem, że uda mi się to osiągnąć jeszcze w pierwszym roku. Pierwszy raz mi się to udało w pierwszym roku. Zawsze to już udało mi się kiedyś osiągnąć wszystkie nowe narzędzia, ale zawsze to osiągałem dopiero w drugim. A tym razem po raz pierwszy mamy w pierwszym roku. To jest maksymalne ulepszenie, już dalej się nie da. Nie, nie będę zademonstrowywał. Pokażę wam to wszystko. Tutaj po co ja tu idę, nie wiem. Nacieszmy się tą zimą, bo już niedługo jej nie będzie w grze. Ostatnie dwa filmy zostaną zresztą. O, idealnie. Więc dobra, szukamy tego. Poszukam tego, bo i tak nic nie zrobię teraz. Mógłbym myśleć, co prawda, o, o, na, o przyszłych planach już, żeby coś robić. Ale powiem to wprost, nie chce mi się tego teraz. Już kończy się ten pierwszy rok, mogę chyba poczekać już, już i tak co na pierwszy rok jest bardzo dużo zrobione. Poczekamy do, na drugi rok, wtedy rozpoczniemy następne przygody na farmie. Bo co, już nic praktycznie nie mam do robienia. Chociaż poszukam tej całej figury. Bo i tak następny dzień będę, będę chciał pominąć, bo porządki nie będą was interesowały. To nie jest zresztą gra o porządkach. Tu jest naprawdę zimno, kiedy mieszka się w namiocie. Pewnie jest przyzwyczajony już do tego. Nie, poczekajmy aż... Nie. Do Sebastiana ta idzie. Przejdę się po całej farmie.
Tu raczej na pewno nie ma, ale przynajmniej zobaczę, czy coś tu jest ciekawego. Coś tu widzę na dole, a nie, to jest drzewo. Dobra, nic tu nic się nie odnowiło ciekawego. Nie będę kamieni przecież zbierał. Czekam, aż pojawi się jakiś iridium. Albo coś innego przydatnego. Może tu coś jest. Jak ktoś nie chce, to już nie musi oglądać dalej tego filmu, bo teraz już będzie tylko i wyłącznie szukanie po prostu tej zimowej rzeźby. Więc wszystkim, którzy dotrwali, którzy już nie chcą oglądać poszukiwania, mogą pójść. Dziękuję im za oglądanie. Liczę, że ten film Wam się podobał. I widzimy się jak to zwykle w następnym filmie na kanale K K Mehink. A ci, którzy chcą, to niech oglądają. Może znajdziemy. Bo co my mamy zrobić dokładnie? Znaleźć po prostu. Może jest. Nie, nie ma. Jeszcze trzy minuty filmu. Ale w te części w ogóle nie chodzę. W ogóle. Bo tam nic nie ma po prostu. Z czego korzystam. Więc przejdę się tu. Nawet nie wiem, co, co tu jest. Joja Mark. Na pewno tu nie będę wchodził. Po prostu nie chcę. Tu coś może być. Tu wejść nie możemy.
Obstawiam, że to niedaleko tego lasu całego będzie. Ciekawe, czy już kraby przyszły. No, te części miasta raczej często odwiedzam. Ale ciekawe, czy już kraby przyszły. Nie, jeszcze nie. Uuu, jakaś gwiezdna ryba. Lea idzie, zobaczymy, co powie. Kocham, kiedy wszystko wygląda, jakby było pokryte świeżym śniegiem. Tu to jest prawdopodobne, że może to być. A tym miejscem zajmę się na wiosnę już. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie, także tym, którzy teraz jeszcze oglądają. Liczę, że ten film wam się podobał i widzimy się w następnym odcinku. Do widzenia.